W tym przykładzie mamy do policzenia całkę podwójną po obszarze D <clears throat> z funkcji e do x kwadrat dodać y kwadrat dx dy, przy czym obszar D dany jest wzorem, to jest taki zbiór x-ów i y-ów należących do płaszczyzny, że x kwadrat dodać y kwadrat są powiązane ze sobą taką nierównością oraz y mniejsze równe 0. To jest nasz zbiór D i przede wszystkim mamy w całce x kwadrat dodać y kwadrat, a to wiemy, że jak przejdziemy na współrzędne biegunowe, czyli każdą współrzędną zapiszemy jako r cosinus phi, a y jako r sinus phi, bo wiemy, że każdy punkt na płaszczyźnie xy można, jeśli tu jest odcięta x, a tu jest rzędna y, to można jednoznacznie podać inne współrzędne, tak zwane biegunowe, kąt phi i długość r, ile trzeba iść od środka do tego punktu, żeby dostać się do tego punktu. I to jest jeden i ten sam punkt. I to jest przejście na współrzędne biegunowe. Jakobian tego przejścia, czyli pochodne dx, d phi, dx, dr, dy, d phi i dy, dr. Przepraszam, najpierw po r, później po phi, d, dx, d, d phi, dy, d phi, a równa się r, bo to po r to jest cosinus, tak, to się wszystko zgadza, to się równa r. O tym trzeba pamiętać, że to jest Jakobian, to możemy kreskę tutaj dać, żeby to było jako wyznacznik. I teraz tak, mamy tutaj wyrażenie x kwadrat dodać y kwadrat, gdzie to się nam znacznie upraszcza po tym podstawieniu, bo jeśli damy r cosinus phi za x i r sinus phi za y, to z jedynki trygonometrycznej dostajemy r kwadrat. I to jest jedna zmienna zamiast dwóch. No i dobrze, to mamy nasz zbiór. Narysujemy sobie najpierw ten nasz zbiór D. Zbiór D wygląda tak. Narysujemy sobie go najpierw w współrzędnych x i y, a później zobaczymy, jak go opisać ze współrzędnych r i phi, bo to będzie łatwiejszy opis. X kwadrat dodać y kwadrat mniejsze równe 4, to to jest okrąg o promieniu 2, o środku 0, 0, czyli narysujemy sobie okrąg i on ma, wiemy, że ma promień 2. Tu jest 2, tu jest minus 2, tu jest 2. Y mniejsze od 0, czyli chodzi nam o tą część. O ten dolny o to dolne półkole, bo to jest koło, to jest wnętrze okręgu, łącznie z brzegiem.
O promieniu 2, czyli to jest obszar D, ten zakreskowany. I teraz jeśli chcemy się zastanowić, jak ten obszar będzie wyglądał we współrzędnych biegunowych, czyli zależnie od phi i od r, to zobaczmy, jak zmienia się kąt phi. Tu jest kąt 0, tu jest kąt 90, czyli pi drugich, tu jest kąt pi, tu jest 3 pi drugich i tu jest 2 pi znowu. Tutaj jest na przykład pi czwartych, bo to jest, jak jadę z tą kreską do góry, to zakreślam pewien kąt phi. Tu jest pi czwartych, 90, 3 pi czwartych, pi drugich i tak dalej. No i teraz muszę popatrzeć, jak jadę z tą kreską, zaczynam od zera, to gdzie ona przecina ten punkt, ten obszar D? Tutaj nie, tu też nie, tu też nie. Ona zaczyna przecinać obszar D tutaj, odtąd, czyli od pi drugich, od 180 stopni. I tutaj przecina, tu przecina, tu przecina, tu przecina do tego momentu, czyli od pi drugich do 2pi. Przepraszam, od pi drugich, pi drugich jest 90, od pi do 2pi, czyli tak o. Czyli wiemy, że moje phi należy od pi do 2pi, bo to jest od 180 stopni do 360. Mamy obszar D. Teraz pytanie, jak się zachowuje zmienna R. Jak już jesteśmy w tym przedziale od 180 do 360, no to jeśli zakreślę sobie tutaj dowolną prostą, to ta prosta przecina mój obszar od 0 do 2, czyli R należy od 0 do 2. Bez względu, jaki kąt phi wezmę. Tutaj jest też od 0 do 2, tutaj też od 0 do 2. Zawsze phi jest od pi do 2pi, czyli phi możemy sobie zapisać tutaj jest od pi do 2pi, a r jest od 0 do 2, czyli to jest ten prostokąt. No i obszar znacznie nam się uprościł, bo mamy, tu jest nasz, powiedzmy, d'. Tu mieliśmy półokrąg, a w zasadzie półkole, a tu mamy prostokąt, także obszar jest dużo łatwiejszy. Łatwiej całkować nam po prostokącie, pamiętajmy. Czyli jeśli tu mieliśmy naszą całkę wyjściową, to po zamianie współrzędnych mamy całkę po obszarze d' z e do x kwadrat plus y kwadrat, które jest równe r kwadrat, razy Jakobian, czyli razy r, tu jest ten mój Jakobian. I teraz d phi dr. Kolejność całkowania tu nie ma znaczenia, bo całkujemy po prostokącie, a po prostokącie nie ma znaczenia, czy całkujemy najpierw w tą, czy w tą, czy odwrotnie. I tak, skoro nie ma to znaczenia, to najpierw możemy zacząć od pi do 2pi.
E do r kwadrat razy r i to będzie d phi. To jest pierwsza całka. A druga całka, czyli tu pocałkowaliśmy już wzdłuż tego, przepraszam, wzdłuż tego od pi do 2pi. I teraz wzdłuż tego od 0 do 2, od 0 do 2 dr, bo całkuję wzdłuż prostej, wzdłuż osi r, dlatego piszę dr od 0 do 2. Tu było wzdłuż osi phi od pi do 2pi. No dobra, także liczymy tą całkę w środku. Ona nie zależy od phi, więc r e do r kwadrat wyciągam przed całkę i to jest pi do 2pi d phi, czyli to jest pi r e do r kwadrat, czyli mamy od 0 do 2 z całki pi r e do r kwadrat dr i to już zależy od r. Tutaj zrobimy sobie pi jest stałą, więc wyciągam przed całkę, ale tu już zależy wszystko od r, więc tu sobie zrobimy podstawienie, które się narzuca, żeby podstawić u równa się r kwadrat, bo du to będzie 2r dr i teraz dolna granica zmienia się tak, 0 podstawiam za to r, czyli będzie 0 do kwadratu to jest 0 i dwójkę podstawiam za to r, czyli górna granica to będzie 2 do kwadratu to jest 4. Czyli mam tą całkę teraz już w innych granicach od 0 do 4. E do u to jest to. No i zostało mi jeszcze RDR, ale RDR to jest 1 druga DU, czyli 1 druga mogę wyciągnąć przed całkę DU. No i jeszcze to pi przed całką, więc tu muszę napisać pi. Więc to jest pi drugich od 0 do 4 E do U. Całka z E do U to jest E do U, więc mamy pi drugich E do U w granicy całkowania 4, 0, czyli mamy pi drugich E do czwartej odjąć 1. I to jest wynik tej całki.